Turnieje rycerskie, stroje z epoki, a także gry i zabawy w klimacie dawnych czasów. W Rynie odbył się jubileuszowy 10. Festiwal Kultury Średniowiecza Masuria. Zanim impreza ruszyła na dobre, ulicami miasta tradycyjnie przeszła historyczna parada.
Zdecydowanie zew historii, przypomnienie sobie czasu naszych przodków, chwały oręża polskiego, ale też i tych krzyżackich spotkań, bo przecież krzyżacy tutaj w Rynie funkcjonowali.
Dzięki licznym pokazom mieszkańcy Rynu i turyści mogli przenieść się do tętniącej życiem osady średniowiecznej. W centrum oryginalnej historycznej scenerii odbywały się rycerskie pojedynki na śmierć i życie.
Adrenalina. <laughs> Po prostu adrenalina. No różnie, no niektórzy, o tak jak tamten kolega odtwarza z kaletnika. My odtwarzamy rycerzy, walczymy na turniejach, bijemy się. I jest po prostu, no to jest często jak sport, taki rekreacyjny sport dla nas.
Podczas warsztatów rzemiosł dawnych można było obejrzeć pokaz wytwarzania średniowiecznej broni.
Jak robili noże, miecze, toporki, jak wygląda metoda obróbki żelaza w sposób kowalny, jak się nagrzewa żelazo, jak się hartuje, co można z niego zrobić. Ja opowiadam o tym, jak pozyskiwano te żelazo w średniowieczu.
Nie zabrakło też atrakcji dla najmłodszych. Były między innymi walki na piankowe miecze i strzelanie z łuku.
Jak się impreza podoba?
No jak co roku wspaniała.
Parada była bardzo piękna. Później, nie wiem, te wszystkie właśnie zabawy dla dzieci. Dopiero zaczynamy uczestniczyć. No jest fajna impreza.
Ryn piękny, piękny zamek. Przede wszystkim zamek. No ten zamek tutaj robi ogromne wrażenie.
Ważne, że samorząd organizuje takie wydarzenia, bo one nie dość, że przyciągają turystów, nie tylko tych, którzy spędzają wolny czas w Rynie, ale także w całej okolicy. Także to ważne, że takie wydarzenia mają miejsce w małych miejscowościach, ale jednak skupiających bardzo wielu mieszkańców.
Festiwal Masuria to stały i mocny punkt na mapie wydarzeń kulturalnych w tej części regionu.
Organizuje go miasto i gmina Ryn oraz Regionalny Park Edukacji, Kultury i Turystyki w Rynie.
Nasz Ryn jest ściśle związany z tą ze średniowieczną historią, więc tak, próbujemy kultywować, próbujemy pokazać, zachęcić turystów do udziału, więc mam nadzieję, że to się uda. Jak rozmawiam z mieszkańcami zarówno Rynu, jak i turystami, niektórzy przyjeżdżają, planują urlopy specjalnie na Masurię, także wydarzenie jest dosyć fajne.
Na zakończenie pełnego średniowiecznych atrakcji dnia w amfiteatrze nad jeziorem Ołów widzowie obejrzeli spektakl historyczno-batalistyczny oraz pokaz ognia w wykonaniu grupy Master Philips.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.